Witamy w kolejnym filmie razem z Emilem.
Witam serdecznie.
Dzisiaj zmierzymy się między sobą, tak jak mierzyłem się kiedyś z Frankiem. Mierzymy się w tych samych konkurencjach i zobaczymy, czy może będziesz lepszy od niego.
Na pewno, wszyscy leszcz.
No nie wiem, czy oglądaliście pewnie ostatni filmik. O jest. Nieważne, już to naprawiliśmy. Nie wiem, czy oglądaliście ostatni filmik Frana z Olilesiem, ale cztery jeden przegrał.
To Fran?
Mhm. Jeszcze nie wiem, bo nagrywaliście, ja nagra-, nagrywałem to wczoraj jakby. Yy, no.
Taki dobry, taki dobry.
cztery jeden. Więc dzisiaj no, mierzysz się ze mną, ale możemy też spojrzeć na ostatnią rywalizację, jak jest z Franem. I zobaczymy, kto wyszedł po prostu lepiej.
No ja z Franem przegrałem.
Więc...
Ale to wszystko, wszystko przez warunki pogodowe.
Dobra, przechodzimy już do pierwszej konkurencji. Jest, nie ma. Druga, nie ma. Na razie łatwa.
Oj, oj, oj.
Słupeczek. Jest.
O Jezu!
Nie widać tego raczej na kamerze. Ej, co ty?
No o to chodziło, no.
Ej, ale co ty grasz? Proszę bardzo. Pierwsza, nie ma. Druga, to samo.
Oj, oj, oj.
Trzecia. Skleszczył ją między jajami.
Oj, oj, oj.
Pierwsza. Blisko. Nie ma. Dobra, zaliczam, zaliczam. Pierwsza. Jest pewniaczek. Nie, daj jeszcze, daj jeszcze raz.
Lewej strony. Kurczę. Treningów nie ma, bo są święta. A? Kurczę się nie da. Raz.
Jest.
Oj.
Pytań teraz do naszego dzisiejszego gościa. Ulubiony klub, Emilu.
Real Madryt.
Real Madryt, no Fran Barcelona.
No nie wiem jak.
Od, odwieczna rywalizacja jest między Barceloną i Realem i między Emilem a Franem.
On to słaby jest.
Drugie pytanie jest najlepszy piłkarz na świecie obecnie.
Obecnie no to chyba Kylian Mbappe, no.
A dlaczego?
No szybkość, liczby, statystyki.
Aha, czyli po takich tam. Najlepszym bramkarzem będzie Thibaut Courtois?
Mhm.
Ja też bym dał obecnie najlepszego na świecie Thibaut Courtois.
Sezon temu bym powiedział, że Donnarumma?
Nie, sezon temu Donnarumma, a teraz Thibaut Courtois. A drugi dla mnie Raya.
Tak, no bo ty... Nie, ja akurat nie lubię.
Raya.
A ty jesteś z Arsenalu.
Ja się, ja się wzoruję na nim, to jest, to jest mój idol. Jak Raya oglądasz to, a na pewno, to pozdrawiam. I widzimy się kiedyś na bitwie bramkarskiej.
Ja mówię. E, Thibaut, bo kurczę, nie wiem, ja na każdym mecz Realu, no to...
A to jest top od paru lat.
No tak, nie, gdzie on ma ile, trzydzieści trzy lata? No właśnie, on, on, on gra, ale znaczy broni jak, kurczę, nie wiem.
No, coś takiego. No, jest, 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 jest świetny.
dwadzieścia pięć lat by miał. No wysoki, wysoki wzrost na pewno.
Wzrost, tak. Ale ogólnie jeden na jeden dobre. Yy, no, no wzrost dużo daje po prostu, bo strzały to jest nie do pokonania.
No i tym bardziej w tym wieku, nie? Jak Ronaldo to już gra, gra wtedy w Juventusie, nie?
No. Mhm.
Ja pierdolę, no to.
O, dobre! Nie ma? Zrobimy sobie nasze najlepsze jedenastki teraz na świecie. Gdzieś tutaj może wam, może wam wkleję.
Aktualnie?
Aktualnie. Od bramkarza zaczynamy.
Thibaut Courtois, yy, lewa obrona Nuno Mendes, środek obrony yy, Eder Militao i Saliba,
Aha. No.
prawa obrona yy, Kurczę.
Ja mam takiego jednego kontrowersyjny.
Dobra.
Bardzo kontrowersyjny. Raczej nikt, nikt go nie da.
Kurczę. Może bym... Dobra, Hakimi.
Okej.
Eee, w środku Jude Bellingham, Valverde, Vitinha.
Mhm.
W napadzie lewe skrzydło Vini, napad Mbappe i prawe skrzydło Cherki.
Okej. To u mnie to jest tak. Bramkarz Thibaut Courtois, jak już mówiłem. Lewa obrona. Najlepszy na świecie. Nico O'Reilly.
Kto to jest?
Z City. Taki, taki co tam pokasował wtedy.
Słyszałem nazwisko, ale... A to nie pamiętam.
Taki bloczka. Nawet gola strzelił.
A wiem! To jest ten Bob chyba.
Nie, to nie jest Bob. To jest O'Reilly.
No bo tam.
Yy, obrońca środkowy, obydwaj, yy, Joško Gvardiol i Eder Militao. Prawa obrona Matheus Nunes.
Czekaj, czekaj,
On nie zna w ogóle tych piłkarzy.
nie znam, tylko... Ja znam tego piłkarza, tylko nie wiem, jak on wygląda.
No. <laughs> Pomoc. Yy, João Neves na pewno.
Co?
Yy. Czekaj, jak to, jak to teraz ułożyć? Foden. Dwa. Trzeci. I Vitinha. Valverde. To nie, nie zeszły sezon. Yy, lewe skrzydło Doku. Na atak Haaland i prawe Ryan Cherki. Przed nami, yy, tak no nie wiem nawet jak to nazwać w sumie.
Piłkarski okrąg.
No można tak powiedzieć. Rzut karny najbliższa. Ta na środku tu jest sam na sam i dwie są na wolne. Kolejność jaka, jaka chcesz.
Dowolna chyba. No to najpierw sobie dam pewnie.
Maliny.
Pęgę.
Drugi rzut wolny.
Jezu, ale pośmiewisko dzisiaj, nie?
Drop? Nie.
No nie, no co to jest? Nie stawiamy tego!
Dawaj, sam na sam.
Rodo, nie zgadzam się. Nie. To było tak, żeby go... O, ja tak nigdy nie uderzam. Tak to było tak, żeby go rozproszyć. O Jezu, dobra. Nie, dobra, nie przejmujemy się.
U. Oj, fajna, fajna. Mamy content! Tak jest.
Nie wiem, tak ślisko jest.
Dawaj sam na sam.
A jednak umiem karny strzelać.
Jedna może być.
A trochę tutaj. Aj! Słaba, no słaba.
Przekręcona.
Bangere! Raz, dwa, trzy. Bangere!
Ja się tego nie spodziewałem. Po tych dwóch wcześniejszych.
Kolejne okienko, banger. Mówiłem. Zapamiętajcie to, to, co mówiłem w pierwszej rundzie. Zapamiętajcie to. Chciałem pisać lewą nogą, ale nie umiem lewą nogą strzelać, więc... Więc... Ale trzeba próbować lewą nogą, trzeba.
Oczywiście.
Aj. Przynajmniej nie w maliny, nie?
No chociaż w bramkę. Oj.
Chciałem taką... W bok.
Tak. Dokładnie.
Widziałeś, jak tak się...
Dziwna.
No dziwne.
Ale fajnie. Ja nie wierzę, dokręcił to. Teraz do, przejdziemy do najlepszej mojej ulubionej konkurencji.
Czyli?
Wiesz? Nie wiesz.
Nie.
Pierwsze. Strzały z piersi.
Ojeju.
Dwie easy po ziemi, dwie kozłujące i jedna górna.
O!
O kurde!
No, no, no.
Druga. Ale skacze.
Aj. Oj, w maliny. O. Ty, dobra była. O Jezus Maria.
Jeszcze jedna?
A, bo zrobimy bonusową dla widzów.
Dobra.
Jaką chcesz?
Daj po koźle. Aj, aj. Dobre były? Tym jedna gol? Jak, jak źle wygląda, to już to wina czapki, ale...
Jak na strzały z pierwszej to naprawdę okej.
No. Myślę, że te, te bardziej jak po koźle i górą, to ja muszę strzelać stąd, a nie stąd, kurczę. Bo nie wychodzi, a nie ma sprawy.
Dobra, ja, ja dziękuję za nagranie filmiku. Yy, dziękuję też za obejrzenie. Zachęcam do lajka, do, no, do subskrypcji. Lecimy po sto subskrybentów. Będę jak prawdziwy youtuber. I widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć.